Cześć, witam wszystkich. Opel Master czy tam Renault Movano, zwał jak zwał. No, klęknął silnik. Ale o co tu chodzi? Czemu tu taki burdel i czemu te kable tak wiszą u góry? No jak to w każdym samochodzie, stwierdziłem, że da się odpiąć yy, instalację elektryczną i wymontować motor razem z instalacją. No ale prawdopodobnie nie w Renault. Nie wiem, dawno już tego nie robiłem, akurat Renówki, i trochę zapomniałem. Tutaj ze skrzynki wymontowałem, ok. Ale tam jeszcze idzie, idą kable do akumulatora. No i coś mi się wydaje, że muszę tą całą instalację odpiąć na aucie. Jak wy to robicie?